Cześć, witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Adrian Wdowek, a to jest Kryptosfera i dzisiejszy odcinek to będzie taka trochę pogadanka, kazanie. Będzie to bardzo kontrowersyjny odcinek, dlatego że dzisiaj chciałem poruszyć temat tego, jakie rady mógłbym dać początkującym i jakie rady ja chciałbym sam usłyszeć, gdybym zaczynał. I będzie to odcinek dlatego kontrowersyjny, że stoi w totalnej opozycji do tego, co mówi ci większość, przynajmniej w kilku przypadkach. Partnerem kanału jest Wanda Exchange. Wejdź na Wanda Exchange i wymieniaj kryptowaluty i gotówkę bez KYC. Dobra, na początek chcę powiedzieć, że jest to odcinek w głównej mierze dedykowany dla ludzi takich jak ja i ty, czyli nie dla panów pod krawatem, tylko bardziej dla osób w kapturze, które pochodzą z może mniej zamożnych rodzin, może mają trochę gorsze wykształcenie, ale chciałyby sobie ułatwić trochę życie dzięki krypto, więc nie do wszystkich to będzie pasować. Jeżeli ktoś jest poważnym biznesmenem i ma inny profil ryzyka, inne przychody miesięczne, to myślę, że wiele z tych podpunktów, które sobie tutaj dzisiaj wymienimy, do niego nie będzie pasowało. Natomiast w głównej mierze staram się dotrzeć do ludzi, którzy są podobni do mnie. No więc zacznę od tego najbardziej kontrowersyjnego, być może dla wielu punktu, czyli uważam, że musisz inwestować więcej niż jesteś w stanie stracić. I to jest tak. Gdy ja zaczynałem w krypto, właśnie słyszałem takie głupoty, że nie inwestuj więcej niż możesz sobie pozwolić, żeby stracić. Nie, to tak nie jest. <laughs> Musisz inwestować, musisz ponosić większe ryzyko niż jesteś w stanie przeżyć, musisz być gotowy na to, że stracisz wszystko więcej niż sobie możesz pozwolić, żeby stracić. Musisz inwestować w momentach, w których wykręca ci flaki, chce ci się wymiotować i nie chcesz tego robić. To są momenty, które koniec końców, jeżeli wiesz, w co się pchasz, to jest w ogóle osobny temat, który zaraz sobie poruszymy. Jeżeli wiesz, w co się pchasz i znasz rynek już dobrze, masz pewne rozeznanie, to te momenty, w których najbardziej nie chcesz, koniec końców okazują się najbardziej lukratywnymi momentami, choć oczywiście można powiedzieć, że w krypto zawsze może być taniej i to też jest jedna z rzeczy, które należy wiedzieć, że to, że już w tym momencie jest ci niedobrze na widok tego, co się dzieje z twoim portfolio i jest ci niedobrze na myśl, że miałbyś jeszcze zainwestować albo co gorsza zrobisz to, no to wcale nie oznacza, że już to jest moment maksymalnego bólu. Wręcz przeciwnie, bardzo często, gęsto jest tak, że przychodzą kolejne okazje, aby kupić coś jeszcze taniej. Przy czym oczywiście czekanie w nieskończoność też do niczego cię nie doprowadzi. Natomiast Dlaczego mówię o tym, że musisz zainwestować więcej niż jesteś w stanie stracić? Otóż musisz zdać sobie sprawę, że nie jesteśmy już wcześnie w krypto, nie jesteśmy w roku 2016 i to nie jest dzisiaj tak, że w cokolwiek byś nie wsadził, to wykręcisz setki tysięcy xów. Ta gra zmieniła się niesamowicie pod każdym względem od tego czasu. Jest zbyt wielu ludzi, którzy są już świadomi, o co chodzi w krypto, czym tak to w rzeczywistości jest i przede wszystkim, co najważniejsze i o co jeszcze będziemy sobie dzisiaj zahaczać, jak mało pieniędzy finalnie jest do wyjęcia po drugiej stronie względem tego, jaka jest kapitalizacja, jak mała jest płynność na tym rynku. W krypto bardzo często słyszymy historie o tym, że coś zrobiło 100, 200, 300, 500 xów, poszło do góry i ludziom, którzy wchodzą na ten rynek, wydaje się, że to jest możliwe do osiągnięcia również przez nich i teoretycznie jest to możliwe, tak samo jak teoretycznie jest możliwe, że wygrasz w totka. Natomiast ludzie grają całe życie i nie wygrywają i nie masz praktycznie żadnych szans na to, żeby takie X-y udało ci się wykręcić. Nie ma praktycznie w ogóle takich historii, gdzie ktoś wsadziłby w coś, przynajmniej już dzisiaj, mówię już o dzisiejszej sytuacji, że ktoś wsadziłby w coś na przykład 50 tysięcy dolców i to zrobiłoby mu 500 X-ów albo 800 X-ów albo coś tam. Dzisiaj już takich historii niemal w ogóle się nie słyszy, w ogóle one się nie pojawiają, dlatego że ten rynek został zbyt mocno rozwodniony. Jeżeli coś wykręciło taki kosmiczny wynik, to dlatego, że zaczynało z ultra małą płynnością na początek, to znaczy mieliśmy tutaj jakiegoś coina X, a tutaj mieliśmy $5 po drugiej stronie płynności, więc zobacz, jak mała kwota jest w stanie wywindować ci cenę do góry. I stąd się biorą te kosmiczne wyniki, o których tak często słyszymy, które są takim genialnym materiałem promocyjnym, który przyciąga ludzi na ten rynek. I to właśnie ta mała płynność początkowa sprawia, że tak duże wzrosty jest coś w stanie osiągnąć. Natomiast dzisiaj na tym rynku panują totalnie inne zasady. Dzisiaj, jeżeli mamy jakiś coin, który ma fundamenty, to już jest on na wczesnym etapie przejmowany przez venture capitalists. Przy okazji teamy, które odpowiadają za daną technologię, zagarniają dla siebie bardzo duży procent.
I te projekty startują z tak wysoką waluacją, że te zwroty, które my myślimy, że jest w stanie to osiągnąć, my, czyli nowo przychodząca osoba na rynek, nie są możliwe, ponieważ po pierwsze tam po drugiej stronie nie ma tyle pieniędzy do wyjęcia, po drugie już ta kapitalizacja rynkowa na początek sprawia, że te wyniki są nierealne. Dlatego jeżeli mógłbym dać Ci jakąś radę, oczywiście to jest tylko moja luźna gadka, a nie żadna porada, to musisz zmniejszyć swoje oczekiwania co do zwrotów, a zwiększyć swoją pozycję. To jest naprawdę jedna z najważniejszych lekcji, jakie ja sam musiałem odrobić i bardzo długo dochodziłem do uświadomienia sobie tego, że w tym momencie wykręcenie 10x na jakiejś kryptowalucie to jest wynik absolutnie rewelacyjny. Musisz zdać sobie sprawę, że dookoła siebie często, gęsto, to też wszystko zależy od tego, w czym siedzisz, ale jeżeli jest jakiś fundamentalny projekt, to dookoła siebie nie masz ludzi, którzy weszli tak jak ty z kwotą 100 dolarów czy 150, tylko oni dzisiaj mają tam wsadzone 50 tysięcy i więcej, pół miliona i oni nie czekają na 100x, żeby wziąć zyski. Oni zdają sobie sprawę, że tam po drugiej stronie, gdzie mamy dolary do wyjęcia, nie ma aż tak dużo dolarów, jak duża jest kapitalizacja rynkowa, że płynność na tym rynku jest niewielka i oni, to jest gra w gorące krzesła, oni po prostu będą chcieli wyjść przed tobą, ponieważ im mniejsze zyski oni będą w stanie zaakceptować, tym większą mają szansę na to, że wyjdą z tego zarobieni, a ryzykują znacznie większym kapitałem niż ty, mała szara myszka. Więc jeżeli liczysz na to, że wejdziesz w jakiś projekt z pierwszej setki na CoinGecko i on zrobi jeszcze 100-150 xów tak, żebyś ty ze swoją pozycją, która waży 100 dolarów, mógł się bardzo ładnie zarobić, no to prawdopodobieństwo tego graniczy z niemożliwością, mówiąc dyplomatycznie bardzo. To się nie wydarzy, ok? Co musisz w tej sytuacji zrobić, to musisz dołożyć drugą stówę, a potem trzecią stówę, a potem czwartą stówę i zadowolić się już 4x czy 5x i starać się być szybszy niż ci, którzy mają tak duże pozycje na danych coinach. Musisz być przed nimi, ponieważ w momencie, w którym oni zaczną wychodzić, dla ciebie będzie już za późno. Nagle się okaże, że te twoje 100 początkowych dolarów jest warte już w tym momencie 80. Przeczekasz to, żeby licząc na to, że jeszcze wszystko się odwróci i nagle zostanie ci 60 i zostajesz permahodlerem. Naprawdę, mówię to jako pierwszą rzecz, ponieważ uważam, że to jest najważniejsze, co w ogóle powiem w całym tym filmie. Zwiększ swoją pozycję, zmniejsz swoje oczekiwania, jeżeli chcesz wyjść z tego rynku zadowolonym. Ci ludzie, którzy są, nie wiem, już w trzecim czy czwartym cyklu, To jest ich trzeci czy czwarty cykl, bądź też ludzie, którzy przyszli na ten rynek z bardzo dużym kapitałem, oni doskonale zdają sobie z tego sprawę, jak mała jest płynność, jak działa ta gra i że to wszystko jest gra w gorące krzesła, więc oni będą w stanie zaakceptować mniejsze, dla nich bardzo, bardzo, bardzo lukratywne, ale racjonalne zyski i oni po prostu cię uprzedzą i ty zostaniesz z nic niewartymi coinami. Dobra, druga kwestia, którą chciałem poruszyć, to to, że jeśli coś kupiłeś i to spadło, to to nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia. O co mi chodzi? Jeżeli wchodzisz już w jakąś pozycję, nieważne co to jest, XYZ coin, i zamierzasz to, jeżeli nie jesteś aktywnym traderem, daily traderem czy weekly traderem, jeżeli nie skaczesz z kwiatka na kwiatek, super 100 altcoinów na czerwiec, super 100 kolejnych altcoinów na lipiec, tylko jeżeli rzeczywiście jesteś tak zwanym inwestorem i zamierzasz jakąś pozycję trzymać, nie wiem, pół roku i dłużej, ponieważ wiesz, że takie, a takie, a takie fundamentalnie, fundamentalnie silne wydarzenia mają nastąpić dla danego projektu, myślisz, że hej, najlepsze jest jeszcze przed nami a propos danej kryptowaluty i chcesz to frontrunować, ponieważ tak działa ten rynek, że po prostu kupujemy przyszłość. Generalnie tak to wygląda, że wszyscy staramy się kupować przed ważnymi wydarzeniami, rynek wycenia do przodu pewne rzeczy. Jeżeli coś kupiłeś dzisiaj, 1 czerwca powiedzmy, za 100 dolarów, a drugiego dnia to jest warte 80 dolarów, to nie ma dla ciebie żadnego znaczenia tak naprawdę, nie może ci to orać bani, bo jeżeli będziesz na to patrzył i będzie to wpływało na twoją psychikę, zaczniesz wykonywać coraz więcej ruchów, a jak zaraz sobie powiemy, im mniej ruchów, tym lepiej. Zmierzam do tego, że jeżeli kupiłeś sobie coś dzisiaj 1 czerwca za stówę, a jutro 2 czerwca spadło to do 80, to nie ma to żadnego znaczenia, bo ty i tak nie zamierzałeś się tego pozbyć 2 czerwca, bez względu na to, czy 2 czerwca byłoby to warte 80 czy 150 dolarów. Nie jesteś tu na tę dobę, nie jesteś daily traderem, więc skoro chcesz się pozbyć tego dopiero w okolicy grudnia, to ten mały dip jest tylko skokiem czy uskokiem na wykresie. Nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia. W momencie, w którym nazbierasz sobie jeszcze jakiś kapitał i wydarzy się kolejny dip, możesz sobie znowu dołożyć. Natomiast to, co chcę przekazać, to to, że ten spadek chwilowy ceny w danym momencie, w którym i tak nie zamierzałeś sprzedawać, i tak nie zamierzałeś kupować, tylko po prostu zająłeś pozycję i czekasz, te wahania cenowe w danym momencie nie mogą po prostu wpływać na twoje postrzeganie twoich ruchów, tego jak grasz, bo wszyscy to tak naprawdę jesteśmy graczami. W momencie, w którym zacznie ci to wjeżdżać na banie, doprowadzisz do tego, że że będziesz popełniał błędy. Tak przynajmniej uważam. Najprościej mówiąc, nie jesteś tutaj dlatego, co się wydarzy za 5 minut. Jesteś tutaj dlatego, co potencjalnie może się wydarzyć za 5 miesięcy, czy być może nawet za 5 lat, jeżeli inwestujesz długo, długoterminowo. No i tym sposobem przechodzimy sobie do kolejnego punktu, czyli im mniej ruchów, tym lepiej. Nie wiem, czy to tylko ja tak mam, czy to jest moje personalne doświadczenie, natomiast za 9 na 10 razy, kiedy wykonujesz jakiś ruch, to jest to ruch błędny i musisz zdać sobie sprawę, że niewykonywanie żadnego ruchu też jest jakimś ruchem i to najczęściej to jest najlepszy ruch. To jest jak w pokerze, możesz podbić stawkę, możesz spasować, ale możesz też czekać i to jest jedna z opcji, którą masz do wyboru, natomiast jest to taka sama opcja jak pozostałe. Prawie na pewno, jeżeli będziesz skakał z kwiatka na kwiatek, jeżeli będziesz kombinował, próbował grać na spadki, próbował grać na wzrosty, tradował, coś tam zamieniał, rebalansował portfolio i to i tamto, bla, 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 prawdopodobnie wyjdziesz na tym gorzej niż osoba, która zajęła daną pozycję raz i czeka i ewentualnie dokłada sobie do tej pozycji za każdym razem, kiedy widzi okazję, kiedy widzi jakiś dip i sprzedaje w momencie euforii, ponieważ jest kolejną rzeczą kluczową, abyś zrozumiał, że cała ta gra polega na tym, żeby kupić tanio i sprzedać drogo. Jeżeli znów zastosujesz się do tego, co powiedziałem wcześniej, czyli zaakceptujesz mniejsze zyski, nie poniesie cię chciwość i nie uwierzysz influencerom i naganiaczom, którzy kładą ci do głowy, że wszystko jest jeszcze przed nami i że takie a takie zwroty są jeszcze przed tobą i tyle a tyle to pójdzie, ponieważ na tym rynku to nie jest nic, czego byśmy jeszcze nigdy nie widzieli i tak dalej, i tak dalej. Podczas gdy w tym momencie albo oni zrzucają ci swoje torby na głowę, albo pod powierzchnią cyk przekierowują cię na swoją giełdę, z którą mają afiliację. Musisz uzbroić się w cierpliwość. Tu 95% czasu czekasz. Oczywiście, jeżeli jesteś w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Znów mogę nawiązać do tego, że cała gra polega na tym, żeby kupić tanio i sprzedać drogo. Jeżeli wchodzisz w coś w momencie maksymalnej euforii, bez zastanowienia, dlatego że to już zrobiło 10 tysięcy X, to na pewno zrobi kolejne, no to prawdopodobnie to znów skończy się dla ciebie źle. Natomiast jeżeli jesteś w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i masz odpowiednią dozę cierpliwości, no to w pewnym momencie zacznie to dla ciebie pracować. Cierpliwość na tym rynku myślę, że zdecydowanie popłaca, chociaż jeżeli przegniesz z tą swoją cierpliwością, to zostaniesz permahodlerem, ponieważ I tutaj przechodzimy do następnego podpunktu, który chciałem omówić. Wszystko to pump and dump. Oczywiście wiadomo, że nie wszystko, bo pokażesz mi wykres Bitcoina i powiesz, że ale Bitcoin na przestrzeni czasu tylko zyskuje. Okej. Bitcoin, Ethereum, nie wiem, wymienisz może jeszcze 5, jak się postarasz, w krypto, takich jednorożców, które rzeczywiście zyskują na przestrzeni czasu i zaliczają serię cały czas coraz wyższych górek i coraz wyższych dołków, a nawet jeżeli nie zaliczają coraz wyższych górek, to zaliczają coraz wyższe dołki. Natomiast to jest kropla w oceanie. Cała reszta to jest pump and dump. Nie ma znaczenia nic. Nie mają znaczenia teamy, nie mają znaczenia fundamenty, nie mają znaczenia alokacje, nie mają znaczenia spalanie coinów, skupowanie coinów. Nie ma znaczenia nic długoterminowo, ponieważ co do zasady wszystkie, poza tymi jednorożcami wykresy, wyglądają tak, że jest brrr, a potem jest dump. Wszystko w krypto to jest pump and dump. Żaden fundament, żaden pozytywny cash flow, żaden działający model ekonomiczny nie uchroni cię przed tym, że coś będzie miało spekulacyjny wystrzał, a później zostanie zdumpowane. Krypto to jest bardzo specyficzny rynek, ponieważ nawet w momencie, w którym ktoś wynalazłby daną technologię, która przynosi zysk i ma działający model ekonomiczny, no to zaraz ktoś wypuści inną iterację tego, zmieni dwa parametry, wypuści to na innym chainie, albo da nowe logo, albo obieca jakiś airdrop dla społeczności i znów uwaga przejdzie z jednego rozwiązania na drugie. Okaże się, że twój biznes, który ty wymyśliłeś, tak jak Uniswap, ile w tym momencie mamy deksów? Deksy to jest, nie wiem, 30% krypto, tak stawiam, nie wiem, 10, 20, nieważne. Natomiast deksów są setki, jeśli nie tysiące, a zaczęło się od jednego Uniswapa. I nagle wszyscy podpatrzyli to od Uniswapa i zaczęli to kopiować, wprowadzać pewne zmiany i cała ta kwestia, cały ten tort bardzo się rozwodni podzielił, no nie? I tak samo jest ze wszystkim, bez względu na to, czy mówimy o rozwiązaniach typu RWA, czy mówimy o privacy coinach, czyli coinach prywatnościowych, czy mówimy o czymkolwiek innym, czy to są deksy, czy jest to CeFi. CeFi też przecież świętej pamięci już dzisiaj chyba można tak powiedzieć, też powstało jedno, za chwilę powstały cztery kolejne. Okazało się, że wszystkie one praktycznie były skamami. Nieważne, który sektor weźmiesz, czy to memcoiny, które powstają 40 iteracji kota czy psa jednego dnia Czy dzisiaj modne są bobry, a jutro będą pingwiny, a później pawiany i nieważne. Jedni kopiują od drugich i to wszystko się zarąbiście dzieli, rozwadnia i też przy okazji znów <laughs> po raz kolejny mogę nawiązać do tego, o czym mówiłem dzisiaj, że tam po drugiej stronie nie ma tyle dolarów do wyjęcia. Przez to, że właśnie to wszystko jest takie rozwodnione i przez to, że tak mała płynność jest po tej stronie dolarowej, właśnie możliwe są te wysokie wzrosty, a później następują dynamiczne spadki. Można powiedzieć, że wszystko jest pewnego stopnia pump and dumpem. Nie ma, poza przykładami, które można zliczyć na palcach jednej ręki, nie ma w krypto żadnej kryptowaluty, która byłaby w stanie przetrwać próbę czasu. Kolejna rzecz, o której chcę opowiedzieć, to jest trzymanie się swojej strategii i jak bardzo jest to błędne w mojej ocenie. Wiele się słyszało, przynajmniej ja słyszałem, kiedy zaczynałem o tym, że musimy sobie ustalić jakąś strategię i musimy się jej trzymać. Natomiast też nauczyłem się na sobie, że to trzymanie się strategii to jest bardzo duży błąd i można przez to po prostu polecieć, ponieważ ludzie wchodząc w rynek krypto nie zdają sobie często sprawy, w którym momencie cyklu są, a tym bardziej w momencie, gdy są omamieni wizjami i obietnicami dziesiątek i setek X i nierealnych wycen dla całego rynku krypto i jakby przecenieniem tego, jak duża będzie hossa przez tych, którzy gadają tak jak ja do kamery i są naganiaczami. Co mam na myśli? Kiedy ja wchodziłem w rynek, na przykład Kusama była po 300. Kusama to była jedna z moich istotnych lekcji. No i Kusama była wtedy po 300 i ja kupowałem Kusamę po 300 i na przykład wchodziłem na stronki jakieś na necie i patrzyłem, tam były jakieś predykcje cenowe do tego, do jakiej kwoty może dojść Kusama i ja po prostu tam przeczytałem, że Kusama w szczycie nawet może dojść do 1800 dolarów, to ja myślę sobie, no to bailando, no to ja przy 1000 się skaszuję z tej Kusamy, no i wyprzedzę wszystkich i to była moja taktyka, nie? No i dobrze, że miałem <laughs> poustawiane stop lossy na te Kusamy czy na inne coiny i gdybym sztywniutko trzymał się swojej taktyki, nie trzymał tych krypto wtedy jeszcze na ceksie, do czego was zniechęcam i co was odradzam, natomiast tak naprawdę to też jest takie na dwoje babka wróżyła, bo jak wchodzisz w momencie bardzo rozgrzanego rynku, no to większym prawdopodobieństwem, większe ryzyko, że stracisz, masz trzymając krypto u siebie na portfelu, niż trzymając je na ceksie, bo na ceksie możesz sobie ustawić stop loss i ewentualnie wyjdziesz na zero, czy też stracisz 5%, gdzie tam ten twój stop loss będzie ustawiony, a trzymając je na zimnym portfelu, pójdziesz do pracy, okaże się, że ktoś, jakiś wieloryb postanowi się skaszować, a znów, że tam nie ma po drugiej stronie takiej płynności, jaka jest na papierze, no to Nagle się okaże, że jeden wieloryb był w stanie zrobić korektę 30-40%, zanim poszła kaskada likwidacji, zatem poszedł wystraszony tłum, który sprzedawał się na stracie i mamy wodospad. No i okazuje się, że wracasz do domu i jesteś w totalnie nieciekawej sytuacji, z której nie masz dobrego wyjścia. Kolejny podpunkt. Nie ucz się technologii, ucz się tokenomii, aby zrozumieć, jak zgniła jest ta gra. I to jest zabawne, bo to mówię ja, który prowadzę kanał na YouTubie, w którym mówię generalnie, co do zasady mówię o tym, jak działają technologie w krypto. Staram się samemu ich uczyć i przekazuję to też wam, z czego ja się uczę. I nagle wyskakuję z takim podpunktem, no niestety, jakby jeżeli zaczynasz na tym rynku krypto, to ja na przykład popełniłem ten błąd, że najpierw interesowała mnie w pierwszym momencie technologia. Oczywiście też interesowało mnie to, żeby na tym rynku zarobić, jakby jak każdy przyszedłem tutaj omamiony tymi wielkimi zyskami. Natomiast podszedłem do tego, że tak powiem, od dupy strony, dlatego że uczyłem się technologii, zafascynowało mnie to i też technologia była dla mnie wyznacznikiem tego, jak coś jest dobre. A to też nie jest tak, ponieważ jeżeli jest coś technologicznie silne, ale ma skopaną tokenomię, no to nie ma szans, aby cena się utrzymała, aby ta druga strona popytowa wyprzedziła stronę podażową. Więc jeżeli jesteś osobą, która w tym momencie wchodzi na rynek, no to naprawdę zamiast koncentrować się na technologii, w której po pierwsze masz bardzo dużo do nauki, po drugie ona się cały czas zmienia i ewoluuje i rzeczy, które były aktualne w zeszłym roku, już dzisiaj są reliktem przeszłości, bo tutaj rynek jest bardzo dynamiczny i bardzo dużo się zmienia, a jednocześnie też niedużo się tak naprawdę zmienia. Zmieniają się tylko koncepcje. 5 razy próbujemy dojść z punktu A do B i wyznaczamy 8 różnych ścieżek tak naprawdę, żeby dojść do tego punktu, więc to też jest takie na dwoje babka wróżyła. Natomiast skoncentruj się na tym, aby zrozumieć, czym jest tokenomia i czym jest płynność i czym są alokacje i czym są venture capitalists, jak działają teamy i naprawdę nie rzucaj się na wszystko, co fajnie wygląda. Odpowiednie zrozumienie tokenomii pozwoli Ci przewidywać, nauczyć się tego, co jest w dłuższej perspektywie nie do utrzymania. Kiedy nauczysz się takich rzeczy jak na przykład czym są rundy seed, czym są odblokowania, zaczniesz łączyć kropki. Jak to wygląda? Na przykład okazuje się, że Ty widzisz jakiś projekt po dolarze za coina i myślisz sobie, że to jest super cena, bo widziałeś go 2 miesiące temu po 3 dolary, a dzisiaj jest po dolarze i myślisz sobie, że wow, skoro działa na rynku zasada kupuj tanio, sprzedaj drogo, no to tutaj w tym momencie mamy zjazd o 66% i być może jest to dobra okazja, żeby zacząć skupować. No ale w momencie, w którym poznasz, czym jest seed i Zobaczysz, że w tym projekcie, który wydaje ci się interesujący po dolarze, w fazie seed kupowali go VC po 5 centów i nie wsadzili tam tak jak ty stówy, tylko wsadzili tam pół miliona dolarów i więcej, no zdajesz sobie sprawę, że oni mają każdy jeden powód, żeby zdumpować to przed tobą i ta cena 1 dolara to być może jest dla nich ostatni gwizdek, żeby jeszcze wyszli na tym, żeby jak najfajniej na tym wyszli. Więc ta cena tego 1 dolara, która tobie wydaje się być atrakcyjna, żeby kupić, dla nich jest ceną bardzo atrakcyjną, żeby sprzedać. A w konsekwencji tego oni ubiją cenę do znów przysłowiowego zera. A gdy przyjdzie oberwanie chmury i skończy się retail kupujący, skończą się ci wszyscy naiwniacy, którzy stanowią ostatnią falę frajerów, bo niestety cała ta gra to jest teoria większego głupca i to też jest pojęcie, z którym polecam ci się zapoznać, jeżeli dopiero to wchodzisz na ten rynek. Kiedy będzie to już to finalne pęknięcie bańki tak zwane, no to sorry, wszyscy się będą zrzucać z wszystkiego na łeb, na szyję, byleby jak najwięcej uszczknąć dla siebie, zanim zrobią to inni. Więc poznanie tokenomii jest bardzo, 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 bardzo istotne. Tutaj mam jeszcze zapisaną taką myśl, przeczytam wam ją, ponieważ ona jest bardzo głęboka. Krypto jeszcze niejednokrotnie zaskoczy cię tym, jak bardzo coś może spaść i jak bardzo może stać się niedowartościowane. Ten termin niedowartościowane to jest takie abstrakcyjne stwierdzenie, które przyjęliśmy w krypto, kiedy jedno aktywo, co do którego wierzymy, że jest coś warte, staje się znacznie tańsze od innych aktywów, względem których mamy taki sam poziom wiary odnośnie ich wartości. No i to ma dużo wspólnego z kolejnym punktem, który chciałem tutaj omówić, czyli rynek może pozostać nieracjonalny znacznie dłużej, niż byś przypuszczał. I działa to w obie strony znów, wzrostów, jak i spadków. Może się okazać, że rynek będzie znacznie dłużej spadał, niż ty byś sobie tego życzył i znacznie dłużej wzrastał. Może się okazać w pewnym momencie, że przyjdzie taka fala, że aż naprawdę cię zaskoczy bez względu na to, jak długo jesteś na tym rynku, weźmie cię z zaskoczenia i tak było ze mną w przypadku ostatnich wzrostów, więc działa to w obie strony. No więc oczywiście, aby wytrwać wtedy w tym momencie niedoszacowania, musisz znać fundamenty, więc należy się o kryptowalutach uczyć. To jest jedna rzecz, którą powinienem powiedzieć na samym początku. Ciężko ci będzie w tym rynku, jeżeli jesteś tu z doskoku. Jeżeli nie masz czasu się o nim uczyć, jeżeli nie masz czasu go analizować, słuchać różnych ludzi w sensie odrębnych opinii, nieraz skrajnych, totalnie przeciwnych względem siebie ludzi, którzy mają rozbieżne zdanie. Do tego nie znajdziesz czas na odrobianie zadania domowego, czyli uczenie się tego, jak było w przeszłości na tym rynku. Dobra, no i ostatni punkt mojego wykładu, dzisiaj się ogadałem. Gdyby te ich Tokeny były takie strasznie cenne, jak oni ci mówią, że one są, to oni by się ich tak łatwo nie pozbywali. Więc skoro dla samych twórców te ich tokeny nie mają takiej wartości, aby je trzymali, to pytanie brzmi, dlaczego ty powinieneś? Jeżeli oni przy każdym odblokowaniu spuszczają na web coiny po to, żeby wyciągnąć dolary. Jeżeli te coiny byłyby dla nich takie cenne, jeżeli to rzeczywiście miałoby ręce i nogi, no to dlaczego? Pytanie brzmi, dlaczego oni by się tak łatwo ich pozbywali? To rzecz, z którą was zostawiam i którą warto sobie uświadomić. Tak, i na tym zakończę. Jeżeli wyciągnąłeś coś z tego przydługiego monologu, zostaw po sobie łapkę do góry. Chciałbym poznać wasze przemyślenia odnośnie mojego filmu, odnośnie tego wszystkiego, o czym dzisiaj opowiedziałem. Jestem ciekawy, czy takie kryptokazania w ogóle mają sens i czy chcecie takie rzeczy oglądać, także dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy i dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie koniecznie suba, bo myślę, że warto. Ja na dzisiaj już się z wami żegnam, odmeldowuję, do zobaczenia, elo.
Cześć, to znowu ja. Słuchaj, jeśli podchodzisz poważnie do tematu kryptowalut, to wiesz, że będziesz musiał się z nich rozliczyć. A najlepszym narzędziem do tego jest platforma CoinTracking, z którą współpracuję. Jeśli zarejestrujesz się na CoinTracking przy użyciu mojego linka, który znajdziesz w opisie pod wideo, otrzymasz 10% zniżki na wszystkie dostępne pakiety. Ponadto, jeśli wybierzesz płatność w Bitcoinie, przysługuje Ci dodatkowe 5% rabatu. Polecam i zapraszam.